Cześć! Witaj w serii Co dziś zjeść, gdzie codziennie pokazuję Ci gotowy, zdrowy i szybki jadłospis na cały dzień. Dziś rozpisuję dla Ciebie plan na 2100 kilokalorii, zgodnie z zasadą 40% węglowodanów, 30% białka i 30% tłuszczu. Zaczynamy. Śniadanie: płatki ryżowe na mleku z malinami i orzechami. Gotuję 50 g płatków ryżowych na 200 ml mleka. Dodaję 50 g malin, 10 g orzechów włoskich i polewam wszystko jedną łyżeczką miodu. Makroskładniki: 480 kilokalorii, 23 g białka, 22 g tłuszczu i 42 g węglowodanów. Ciekawostka. Płatki ryżowe to lekkostrawne źródło energii, idealne na szybki start dnia. Drugie śniadanie: wrap z kurczakiem i warzywami. Na tortillę pełnoziarnistą nakładam 100 g grillowanego kurczaka, pokrojonego pomidora i sałatę. Całość skrapiam jedną łyżeczką oliwy i zwijam w rulon. Makroskładniki: 440 kilokalorii, 26 g białka, 16 g tłuszczu i 46 g węglowodanów. Ciekawostka. Kurczak to świetne źródło białka o wysokiej przyswajalności. Obiad: ryż basmati z tofu i warzywami w sosie sojowym. Gotuję 70 g ryżu basmati. Na patelni smażę 120 g tofu z pokrojoną papryką i brokułem. Dodaję jedną łyżeczkę oliwy i łyżkę sosu sojowego. Łączę wszystko razem. Makroskładniki: 560 kilokalorii, 42 g białka, 14 g tłuszczu i 54 g węglowodanów. Ciekawostka: tofu dostarcza wysokiej jakości białko roślinne i izoflawony wspierające zdrowie serca. Podwieczorek: koktajl truskawkowo-bananowy. Do blendera wrzucam 100 g truskawek, jednego banana, 150 g jogurtu naturalnego i 10 g płatków owsianych. Blenduję na gładko. Makroskładniki: 400 kilokalorii, 24 g białka, 13 g tłuszczu i 37 g węglowodanów. Ciekawostka. Banany są bogate w potas, który wspiera prawidłową pracę mięśni i serca. Kolacja: sałatka z jajkiem i ciecierzycą. Gotuję dwa jajka na twardo. W misce mieszam ugotowaną ciecierzycę, pokrojonego ogórka, pomidora, rukolę i jajka. Całość skrapiam jedną łyżeczką oliwy i doprawiam solą oraz pieprzem. Makroskładniki: 420 kilokalorii, 23 g białka, 21 g tłuszczu i 31 g węglowodanów. Ciekawostka. Ciecierzyca to świetne źródło roślinnego białka i błonnika wspierającego zdrowe jelita. Podsumowując cały dzień: 2100 kilokalorii, 108 g białka, 70 g tłuszczu, 210 g węglowodanów. Koszt całego dnia około 29 zł.
W wersji budżetowej, zamieniając tofu na kurczaka, koszt spada do około 25 zł. Zamienniki składników. Płatki ryżowe możesz zamienić na płatki jaglane lub kukurydziane. Kurczaka możesz zamienić na indyka lub tofu. Tofu możesz zamienić na kurczaka lub ciecierzycę. Jogurt naturalny możesz zamienić na skyr lub kefir. Ciecierzycę możesz zamienić na fasolę lub soczewicę. Jeśli chcesz sprawdzić swoje zapotrzebowanie kaloryczne, link do darmowego kalkulatora znajdziesz w opisie filmu. Jeśli podoba Ci się gotowy jadłospis, zostaw suba i łapkę w górę. Napisz w komentarzu, który posiłek najbardziej Ci smakował.